Piątek, pierwszy tydzień zwykły. W pierwszym czytaniu z listu do Hebrajczyków autor mówi o wejściu do odpoczynku Bożego. Mówi z jednej strony o tym wejściu do odpoczynku, jakim było wejście do ziemi obiecanej przez Żydów, przez Izraelitów, a z drugiej strony mówi o wejściu do odpoczynku, jakim jest wejście do nieba. My, chrześcijanie, teraz też idziemy w stronę ziemi obiecanej, ale ta ziemia obiecana nie jest ziemią tutaj <laughs> geograficzną, fizyczną, jest miejscem odpoczynku na wieki. I mówi to nie tylko w takim kontekście, żeby ludzie uwierzyli, żeby nie stracili wiary, że rzeczywiście ta ziemia obiecana jest. Chociaż nigdy jej nie widzieli wcześniej Żydzi, to oni słyszeli o tym, że idą do ziemi obiecanej, no i rzeczywiście mogli dojść. Tak samo myśmy tej ziemi nie widzieli wcześniej, możemy nawet stracić wiarę albo nie być pewni, że ona jest, ale autor chce podkreślić, że jest, że ta ziemia naprawdę jest. Natomiast musimy uważać, żebyśmy nie stracili wiary, żebyśmy jednak tam weszli, żebyśmy nie byli nieposłuszni Panu Bogu. Więc jakby można powiedzieć, są takie dwa uczucia, czy dwie postawy. Z jednej strony mamy wiarę, z drugiej strony mamy takiego pewnego rodzaju lęk, czy niepewność. Lęk, który sprawia, no uważajcie, uważajcie, żebyście tam weszli, uważajcie, żeby się nie stało z wami to, co się stało z wieloma Izraelitami, którzy zginęli po drodze, idąc do ziemi obiecanej. Jeśli chodzi o psalm, psalmista zwraca uwagę na to, że to, cośmy usłyszeli od Pana Boga, mamy przekazać kolejnemu pokoleniu. Opowiemy przyszłemu pokoleniu o tym, co nam opowiedzieli nasi ojcowie. O tym ma wiedzieć przyszłe pokolenie, że ma pokładać nadzieję w Panu Bogu. Byłoby coś straszne, gdyby na naszym pokoleniu skończyła się wiara, gdyby na naszym pokoleniu skończyła się taka wiedza o tym, jak Pan Bóg działa. Naszym zadaniem jest przekazać kolejnemu pokoleniu, być taką sztafetą, być takim ogniwem. Wiele nie możemy w życiu zrobić, nie jesteśmy naprawdę cudotwórcami, nie jesteśmy mistrzami świata, ale przecież mówić możemy, ale przecież przekazywać prawdę możemy, tak jak przekazujemy prawdę o historii, o geografii, przekazujemy prawdy naukowe, tak trzeba przekazywać prawdy Boże. To, co ludzkość się już nauczyła od Panu Bogu, to chcemy przekazać kolejnemu pokoleniu, że Pan Bóg jest i Pan Bóg naprawdę działa. Ewangelia Marka mówi o uzdrowieniu paralityka. Znamy świetnie tę scenę, jak przyniosło paralityka czterech, jak nie mogli wejść z powodu tłumu. Dziwne, że nie chcieli ich przepuścić. Dziwne, że musieli wpuszczać przez dach. Można by powiedzieć, że ta Ewangelia jest przepięknym modelem takiego Determinizmu, takiej pewności, takiego, można powiedzieć, zrobię wszystko, żeby osiągnąć to, co chcę. Nawet jeżeli będę musiał znaleźć czterech, którzy mnie zabiorą, nawet jeżeli będę musiał dyskutować z tłumem, który nie chce mnie przepuścić, nawet jak będę miał naruszyć kawałek dachu i nie wiadomo, jak się poczują ci, którzy będą w środku, nawet jeżeli ryzykuję, że Jezus nie wiadomo, jak mnie przyjmie, to mi zależy na tym, żeby być uzdrowionym, albo zależy mi na tym, żeby był uzdrowiony ten, kogo ja kocham. Zwłaszcza, że Jezus, widząc ich wiarę, mówi do paralityka, widząc ich wiarę, a więc dzięki wierze innych ktoś zostaje przyprowadzony do Jezusa i ktoś zostaje uzdrowiony. Brakuje nam takiego determinizmu, brakuje nam takiej upartości. Walczymy w życiu o wiele rzeczy, ale żebyśmy chcieli walczyć właśnie o to, żeby Bóg nas uzdrowił, żebyśmy chcieli walczyć o to, żeby Bóg nam odpuścił grzechy, żebyśmy chcieli bardzo zawalczyć o siebie i o innych. Naprawdę nie traćmy motywacji, nie traćmy energii, nie traćmy chęci, bo Bóg jest, bo Jezus jest. Tylko czasami nam brakuje jakiegoś ducha walki. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.